Siemaneczko, z tej strony AndryŚ i późnym wieczorem, tak jak obiecałem, zagramy sobie w LayersOfFear. Dawno tego u mnie na kanale nie było, bo mieliśmy tydzień czasu przerwy. No ale że mamy dość dużo do przejścia jeszcze w tej grze, nam pozostało w ogóle do zdobycia. Tak więc no chciałbym w miarę szybko to zrobić. Już się te odgłosy zaczynają. Ja pierdzielę. Nie dość, że jest ciemno na dworze, bo mamy już po godzinie dziesiątej, to jeszcze tutaj zaczyna się coraz ciekawiej. Na szczęście mamy już dwa elementy naszej układanki. Zostały jeszcze cztery. No dobra. Mój amulecik jest ze mną. Ja tu zaraz będzie pierwszy od razu zawał. Czekajcie momencik, telefon sobie schowam. O! Powiem wam tak. Nie wiem. Sam nie, sam nie wiem, co mam myśleć nad... Jezus! Nie, no popierdzieliło z tym naprawdę. Tak, na samym starcie. Wiecie co, ja sobie zrobię tak, żeby jedna słuchaweczka po prostu zeszła mi z, z ucha. Normalnie otworzyło, pierdzielło tym wazonem o ten. Niby takie niewinne, ale o, fajnie, ładnie zabezpieczone, co? Coś tam musiało być takiego, wiecie, dość ciekawego. Jasne, pianino. W pierwszym odcinku mieliśmy pianino. I ja mało z tego krzesła, na którym siedzę, to nie spadłem. Nie podoba mi się to. No ale co? Lecimy. Półgodzinny odcinek sądzę, że tak pół godziny, no może nawet mniej niż pół godzinki. Eee, wiecie co, nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba.
I to fest. Ty, tam są drzwi otwarte. A to oznacza, że co? Nie chcę się odwracać. Po prostu nie chcę się odwracać. O Jezu. Niech ten czas szybciej leci, no. To jest zawał, to nie są gry dla mnie. Ja wiem, że tam coś będzie. Coś mnie na bank wystraszy. I to tak porządnie. No dobra. Wiecie co? Tu jest w lewo zakręt. Nice, fajnie. Od razu się drzwi zamknęły. W pierwszym odcinku też z tymi szafami to ja podziękuję. Bo w pierwszym odcinku również zawał przez szafy bym dostał. Spoko, zamknęły się. W ogóle takie jest to sterowanie tutaj. Ej, tam coś lata, tak? Tam coś stoi. Ej, fest, tam coś jest. Patrzcie. Widzicie? Jak sądzicie, ma... Jak sądzicie podejść do ten? Do tego okna, jak sądzicie? Tam jest coś. Tam ktoś jest, o. W tym miejscu właśnie. Najnorm... Jezu, jeżdżą tymi Harley'ami i tak przeszkadzają w nagrywaniu. Pewnie to i tak będzie słychać. Dobra, wiecie co, ja podejdę do okna, ale z zamkniętymi oczami.
Zniknął. Spoko. O Jezus! Kurwa. Rok czasu będę przechodził tą grę. Fajnie, spoko. Jasne, powolna przestrzeń. Tu mi pierdzielnął przed chwilą ten... To coś, ta zjawa jakaś. Mało tu zawału nie dostałem, dobra. Blokada twórcza. Wiecie co? Odwrócę się, ale z zamkniętymi oczami. Wy to wszystko widzicie, ja najwyżej tak wyskoczę. Nie no, wiecie co? To są żarty. Zrobimy tak. To będzie mała zapowiedź. W tym miejscu sobie yy, zapauzujemy i to będzie mała zapowiedź naszego live'a. Tak, właśnie. I puścimy to na live'ie. Ja ogarnę sobie live'a. Zagramy na live'ie w niedzielę na wieczór. Po ogłoszeniu konkursu zagramy sobie na live'ie. Mam nadzieję, że będziecie na tym live'ie. To będzie mój pierwszy live na YouTubie. No i co? No, będziecie się ze mną bali jednocześnie wtedy, kiedy ja się będę bał. Tak więc piona, trzymajcie się. Wybaczcie, że tak krótki odcinek, ale za to nagram wam Seven Days to Die dzisiaj. Piona, trzymajcie się.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.